Trochę mnie palą usta. Resztę w TikToku dopowiem. Dzisiaj przetestujemy sobie może to. Siema, dzisiaj teścik, aromat spożywczy Funky Flavors Waffen Crunch, czyli wafelki w czekoladzie. Do testu bierzemy dwieście gramów twarogu i pięć kropel aromatu. Dobra, teścik wafli czekoladowych. <laughs> Powiem wam, że gdyby nie to, że ten twaróg ma taką konsystencję nie chrupką, tylko miał inną konsystencję, to bym się czuł, jakbym jadł wafelki czekoladowe. To jest naprawdę niesamowite. Pycha jest dziewięć na dziesięć.
Buli, buli, bulikuli. Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
Ma sprawdzenie kalorii. Energetyk pięćdziesiąt, twaróg kilogram dziewięćset dwadzieścia, szynka dwieście pięćdziesiąt, pięć puddingów siedemset pięćdziesiąt, twaróg klinek pół kilograma czterysta dwadzieścia. Łącznie dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt, spaliłem dwa sto, więc plus dwieście dziewięćdziesiąt. Ja. Wytnij to, Mariusz. Witam Państwa. Poniedziałek, ósma rano, ważenie tabletki, idziemy do pracy. Nie wyspałem się za cholerę, bo siedziałem do trzeciej. Okularki trzeba umyć. Za trochę głowa mnie boli chyba z tego niewyspania. Ale przynajmniej ładna pogoda dzisiaj. sześć stopni jak patrzyłem. Co mamy? Koniec marca. Nie mogę się doczekać, aż będzie trzydzieści stopni. Ja lubię ciepełko. Coś wam pokażę. Nie wiem, czy widzicie, ale dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślałem, że trzy tysiące osób już mnie obserwuje na TikToku. Jeszcze nie, jeszcze jedna osoba. Może dzisiaj nagram jakiś specjal. Zakręcę kołem fortuny i nagram test zupki chińskiej ostrej. To będzie dobre. Dobra, jebnę sobie jeszcze takiego wariata i spadam do pracy.
Pa, pa. Słuchajcie, jak jesteście ciekawi, jak wygląda proces jedzenia takiej zupki, to całość nagram aparatem i wrzucę na mojego YouTube'a. Tutaj, jak widzicie, już aparat nagrywa. Pięknie, a tutaj czeka nasze danie. A tutaj was zamontuję. Serio, nie wiem, czego się spodziewać. Muszę dalej stanąć, żeby kamera też łapała. Nie wiem, czego się tu spodziewać, ale mam nadzieję, że to przeżyję, także trzymajcie kciuki. Dobra. Teraz lecimy bez cięć. Mam nadzieję, że zjem to w miarę szybko. Powiem wam, że jest to bardzo pyszne. Naprawdę nie spodziewałem się, że to będzie takie dobre. Może trochę was opuszczę. Hmm. No nie wiem, jak tu zrobić, żeby dobrze było widać, jak jest nagrane. Jestem naprawdę zaskoczony jakością makaronu, pycha. Wyczuwalna jest ostrość, ale taka jak lubię, idealna. Sorry, że ciamkam, może dam tu muzyczkę po prostu.
Łyżka wpada do zupy od tak, parzy język spieczony smak. W gorącym pisku krzyczy świat. Buldak ramen ekstra hot, mój ulubiony smak. Broń się, broń przed płomieniami, tancerz ognia w mych ustach mamy. Płomień tańczy jak szalony wariat, esencja smaku serce pali. Jem zupę, aż podskakuje, w ogniu ty i ja płoniemy. Każda łyżka radość niesie, Buldak ramen w ustach śpiewa.
Podaj mi wodę, podaj wiatr. Zupa kipi, ale nie ma strat. Znów zanurzam się w oceanie mocy. Parzy mi buzię, ale to nie szkodzi. Język w ogniu płonie, drży. Wypijmy na to zdrowie. Zatańczmy między ogniem a świtem. Nasze usta płomieniem lwim rykiem. Jem zupę, aż podskakuje. W ogniu ty i ja płoniemy. Każda łyżka radość niesie. Buldak ramen w ustach śpiewa. Podaj mi wodę, podaj wiatr. W ogniu ty i ja płoniemy. Każda łyżka radość niesie.
Zjedzone.
Buldak ramen w ustach śpiewa.
Ale smaczne było trochę. Mi się spociła twarz, ale nic poza tym. Dobra, wracam dokończyć nagrywać TikToka. Trochę mnie palą usta. Resztę w TikToku dopowiem. Siema, dzisiaj byłem w sklepie K F D w Złotych Tarasach. Także robimy unboxing plecaka. Sos czosnkowy. Sos czosnkowy. I sos czosnkowy. dziewiętnaście złotych za sztukę, jakby ktoś był zainteresowany. I zobaczcie, jakie on ma fajne wartości odżywcze. dziewięćdziesiąt jeden kalorii, tłuszcz siedem gramów, węglowodany pięć gramów. I jak sobie, to jest taki zamiennik majonezu, więc idą święta wielkanocne, zamiast majonezu można sobie to kupić. I jak majonez ma sześćset kalorii, to to ma tylko dziewięćdziesiąt. I dodawać do jajek albo do sałatek. Polecam, jest dobry i chyba nic takiego majonezowego, co miałoby mniej kalorii, nie znajdziecie. Słuchajcie, dzisiaj wbiło mi trzy tysiące obserwujących na TikToku, także postanowiłem, e, zrobić taki specjalny TikTok. Jutro go zobaczycie. Teraz wam opowiem, co się działo. Otóż kupiłem kiedyś wszystkie najostrzejsze zupki chińskie, jakie znalazłem na Allegro. Tu ich ułożyłem dwanaście. Tutaj było koło fortuny. Zakręciłem kołem, wypadła dziesiątka, której już tutaj nie ma. I teraz idziemy do kuchni.
Tam taram. W kuchni było przygotowanie buldaga, zupki chińskiej. I powiem wam, że nie było łatwo. To było... Jestem, zjadłem to z dziesięć piętnaście minut temu, a nadal mnie twarz pali. Boję się, co będzie jutro rano. Wiecie, o czym mówię. No i muszę to jakoś fajnie pomontować. I jutro z tego zrobię TikToka. No i w związku z tym, że Instagram jest do dupy, bo pozwala wrzucać tylko relacje do minuty i rolki do minuty, no to ja to jutro wrzucę, ale w całości na Instagramie nie, nie zobaczycie, także zapraszam jutro na mojego TikToka mariusz kropka kulesza zero chyba, bo myślę, że warto. Przynajmniej mam nadzieję, że fajnie to nagrałem. Zaraz spróbuję to jakoś fajnie zmontować i może coś fajnego z tego będzie. Bo się trochę namęczyłem i to robiąc, i to jedząc.